Opóźnienia w zakończeniu inwestycji, jaką jest budowa wieży ratuszowej, wynikają z tego, że w trakcie budowy okazało się, że przyjęty system fundamentowania nie jest do końca prawidłowy i musi ulec modyfikacji.
Po dokonaniu rozbiórek, po dodatkowych badaniach geologicznych okazało się, że trzeba inaczej fundamentować wieżę, a to jest dosyć skomplikowany problem inżynierski. Zmiana dokumentacji, uzgodnienie nowej technologii zajęło nam kilka miesięcy, co w połączeniu z bardzo długą, śnieżną, mroźną poprzednią zimą spowodowało, że nie byliśmy w stanie tych opóźnień już nadrobić i firma pomimo sprawnej organizacji pracy na tą chwilę no, nie jest w stanie dotrzymać terminu pierwotnie zakładanego jesieni tego roku.
Obecnie trwają roboty konstrukcyjne na wysokości trzeciej kondygnacji. Teraz tylko pozostanie zamontowanie hełmu i roboty wykończeniowe, w tym montaż ogrzewania. Wykonawca zobowiązał się w ramach opóźnień zagospodarować teren wokół wieży za symboliczną kwotę.